Czy zastanawiałeś się kiedyś, skąd wziął się papier toaletowy? Codziennie go używamy, chyba, ale jego historia jest zaskakująca. Zanim pojawił się ten wynalazek, ludzie używali do higieny bardzo różnych rzeczy. Kamieni, muszli czy nawet gąbek nasączonych solą morską. W starożytności Chińczycy zaczęli używać kijków owiniętych szmatką. Rzymianie mieli gąbkę na patyku wielokrotnego użytku, a w średniowiecznej Europie najczęściej siano, szmaty albo po prostu ręka. Pierwszy papier do higieny pojawił się w Chinach już w szóstym wieku. Były to specjalne arkusze używane przez bogatych, ale w Europie papier był zbyt drogi, więc nikt nawet o tym nie myślał. Dopiero w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku w Stanach Zjednoczonych Joseph Gayetty wprowadził pierwszy papier sprzedawany w paczkach. Był nawet nasączony aloesem. Problem w tym, że ludzie woleli korzystać z gazet i katalogów. Prawdziwa rewolucja nastąpiła dopiero w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Bracia Scott zaczęli sprzedawać papier w rolkach. I to wtedy zaczęła się historia, którą znamy do dziś. Dziś mamy papier miękki, pachnący, kolorowy, ale pamiętaj, to, co dla nas jest codziennością, jeszcze sto pięćdziesiąt lat temu było luksusem. A kiedyś wystarczał zwykły kamień. Jeżeli spodobał Ci się ten jakże fascynujący materiał, zostaw lajka i subskrybuj, aby nie przegapić następnych filmów. Do zobaczenia!